Witam dzisiaj, zapraszam Was na kolejne wideo, kolejny wykład, kolejną rozmowę, kolejny odcinek na kanale dotyczący następnego minerału, który odmawiam i z doświadczenia, i z doświadczenia z pacjentami, jak to działa, dla kogo jest co wskazane. A tutaj w przypadku magnezu wymienimy minerały, które są funkcjonalnie wykorzystywane wśród pacjentów. Oczywiście już na wstępie dodam, że poszukuję i jestem zwolenniczką na przykład soli, preparatu zawierającego kilka soli magnezu, ponieważ jak dobrze wiecie, każda z soli magnezu, o których zaraz będę mówiła również, mają powinowactwo do innych organów, tak, i są wskazane w szczególności w jakichś wyszczególnionych problemach. W związku z tym bardzo jestem zwolennikiem kilku, kilku form magnezu, natomiast takie preparaty są trudne do dostania na rynku, w szczególności w Polsce. Nie spotkałam się z takim, natomiast wiem, że można zamawiać z zagranicy i to też polecam w ogromnym stopniu, bo są takie dostępne, bo widziałam i znam takie preparaty. Natomiast skupmy się dzisiaj, w dzisiejszym odcinku na rodzajach magnezu stosowanych w preparatach mniej lub bardziej znanych, ponieważ o tym też powiem, które są najbardziej popularne. Wymienimy dzisiaj aż 13 form tego minerału, które występują i są stosowane wśród ludzi, tak jak mówię, mniej lub bardziej popularne. Pierwszy rodzaj magnezu, o którym będziemy mówić, to jest treonian magnezu. To jest forma magnezu, która ma taką zdolność przenikania bariery krew-mózg, czyli ona jest rejestrowana po spożyciu w dużym stężeniu właśnie w tkance mózgowej. I tutaj jest powinowactwo do działania rozluźniającego w takich zaburzeniach jak ADHD, takich zaburzeniach jak Alzheimer. Oczywiście badania, które potwierdzają takie działania, były przeprowadzane na myszach, tak? Jak mogę Wam podać również badania, ponieważ tutaj korzystam również z materiałów doktora i z jego książki Mineral Fix. W opisie wideo podaję tytuł i tej książki, i nazwiska autora, ponieważ dr James ma długie nazwisko, tak? <laughs> I wygodniej mi napisać. I tutaj pamiętajmy o tym, że badań jest szereg. Ta książka w 1/4 zawiera publikacje i badania, na podstawie których autor książkę właśnie napisał, więc możemy sobie prześledzić albo możecie mnie zapytać o jakieś badania, natomiast no, nikt nie badał akurat ludzi z Alzheimerem, tylko tutaj myszy z demencją, to no, ciężko stwierdzić. Natomiast wśród pacjentów ADHD i również były grupy badane z Alzheimerem, w jednym przytoczonym badaniu, jak treonian magnezu wpływa na relaksację, jak poprawia sen, jak zwiększa fokus, zwiększa czujność, tak? Więc tutaj są różne wyniki, ale takie ogólne działanie będzie wskazane właśnie na tkankę mózgową, relaksacja i pomoc w zaśnięciu. Natomiast znane są też mi przypadki pacjentów, gdzie pacjenci zażywali treonian magnezu na przykład od rana i tutaj były widoczne takie poprawy w zdolnościach kognitywnych, w zdolnościach uczenia się, w zdolnościach zapamiętywania, więc to jest taki duży plus treonianu magnezu przyjętego na przykład od rana, tak? Kolejna forma magnezu omawiana to glicynian magnezu, niezwykle popularna. Ja również glicynian magnezu polecam dla pacjentów i to też wiem, że dr Rakowski również glicynian magnezu poleca dla pacjentów. On jest bezpieczny, zawiera bardzo mało działań ubocznych. Niekiedy jednym z takich działań ubocznych jest właśnie biegunka, ale to oczywiście dotyczy pacjentów, którzy przyjmują większe dawki, ale zarówno pacjentów, którzy nie będą mieli deficytu magnezu, ponieważ występująca biegunka to będzie raczej obserwowana u pacjentów spożywających duże dawki, ale których ciało jest magnezem wysycone, ponieważ wówczas ten minerał nie będzie się wchłaniał do organizmu, tak, gdyż organizm jest odpowiednio wysycony i żeby nie przesycić, to normalne jest, że nadmiar jest wydalany, w związku z tym będzie obserwowana, natomiast jest to bardzo rzadkie. Biegunka jest w innej soli bardzo zauważalna, ja o tym później będę mówiła. Zalecana dawka od 125 do 300 mg magnezu, tak podaje książka w kwestii zmniejszenia napadów depresyjnych, natomiast dobrze znane jest mi wysycanie magnezu i suplementacja magnezem, która trwa dłużej i która zawiera dużo większe dawki, nawet trzykrotnie większe, więc tutaj nie jest niczym przerażającym branie 1 grama magnezu dziennie. Oczywiście indywidualnie dobierane jest to dawkowanie dla każdej osoby.
I tutaj mamy następną sól magnezu, jaką jest jabłczan magnezu. Jabłczan magnezu jest stosowany w syndromie przewlekłego zmęczenia i przewlekłego bólu, tak? Znacie coś takiego albo nie znacie, fibromialgia to jest takie zaburzenie charakteryzujące się bólem przewlekłym. Kwas jabłkowy, jabłczan magnezu jest dobrze tolerowany i tutaj jest dobrze dostępny. Jeśli chodzi o dostępność, podniesiony poziom magnezu w serum w krwi w ciągu kilku godzin od przyjęcia, więc to jest taki dobry dowód, że ten magnez się dobrze jednak wchłania w postaci jabłczanu. Chlorek magnezu to jest kolejna z form dostępnych na rynku magnezu i ta forma jest w większości w preparatach do stosowania zewnętrznego, tylko przyznam Wam się szczerze, że chlorek magnezu jest w postaci takich igiełek. Jeżeli kupicie sobie w proszku na przykład chlorek magnezu, on jest dostępny w Magnesium Flakes na przykład do kąpieli. I tutaj chlorek magnezu, w zależności od soli, tak kto się interesuje chemią, to dobrze wie, że różne związki chemiczne i minerały w połączeniu z różnymi resztami kwasowymi mają różną postać. Postać proszku, postać kryształków, postać kłujących, na przykład bardzo odczuwalnych na skórze takich struktur i właśnie chlorek magnezu do takich należy. Jeżeli posmarujemy się chlorkiem magnezu dość obfitą warstwą balsamu, na przykład magnezowego zawierającego tą sól magnezu, to możecie odczuwać takie kłucie na skórze. Wiem, bo mam i po prostu to nie jest nic przyjemnego, jeśli chodzi o zastosowanie. Natomiast do kąpieli jak najbardziej on się dobrze rozpuszcza, natomiast krystalizuje, tak, więc przyjmowany natomiast doustnie będzie tutaj donorem reszty kwasowej, reszty kwasu chlorowego, czyli on będzie donorem chloru, więc też może być poprawiaczem, nie poprawiaczem, tylko może poprawiać również tworzenie i produkcję kwasu solnego. Mówi się według innych badań na przykład, że on poprawia insulinowrażliwość w badaniu, któremu zostali poddani pacjenci z cukrzycą typu drugiego, ale to wszystko jest w kwestii badania, które zostało przeprowadzone. Jest również badanie o tym, jak chlorek magnezu pozytywnie wpływa na pacjentów z depresją, tak? Natomiast również transdermalna terapia chlorkiem magnezu może być pomocna w zmniejszaniu bólu i poprawie tym samym jakości życia pacjentów z fibromialgią. Ale pamiętajcie o tym, że magnez, niezależnie w jakiej formie by był, bo nawet w formie węglanu magnezu, czyli tak zwanej magnezu, o którym mówiłam w szorcie, nawet magnez do rąk, czyli coś, co jest znane każdej osobie na siłowni, która smaruje sobie ręce czolkiem, czyli takim magnezem w postaci właśnie węglanu magnezu. Taki węglan magnezu transdermalnie również rozluźnia mięśnie. Magnez jest magicznym minerałem. Mam książkę, na którą właśnie patrzę, Transdermalna terapia magnezem, w której to książce jest właśnie mowa o tym, jak magnez można stosować i jakie cuda on robi, jak włącza mięśnie, jak aktywuje mięśnie, ale zarówno jak potrafi relaksować napięte mięśnie, bo na przykład były sytuacje, w których miałam spięte przedramiona patologicznie, no nie patologicznie, ale notorycznie z powodu przetrenowania czy z powodu sztywności właśnie przedramion, bo czasami tak jest. Znacie na pewno łokcie golfisty, łokcie tenisisty, inne historie, mięsień ramienny lubi się również spinać. Też to miałam, też to przeżyłam i na przykład płynny czolk mi pomagał, ponieważ w postaci proszku to oczywiście się strzepywało za moment z ramienia, więc płynnym się smarowałam i miałam białe ręce, nawet białe przedramiona, nawet nagrałam jeden krótki odcinek dotyczący wykorzystania tego płynnego czoku, więc jeżeli jesteście zainteresowani, mogę podlinkować również. Dalsze rodzaje magnezu to na przykład mamy cytrynian magnezu, on jest bardzo dobrze biodostępny, tak? Jest bardzo popularny, jest w wielu preparatach, znajduje się w wielu preparatach. Jak wiecie, ja pracowałam w aptece 12 lat, więc z cytrynianem magnezu miałam bardzo dużo styczności. I tutaj, jeśli o tę formę chodzi, on zmniejsza sztywność naczyń, tak donoszą i tak mówią, ale może powodować, właśnie tutaj jest największe działanie niepożądane tej formy magnezu, jako luźny stolec, tak, więc jako biegunka albo przewlekle luźne stolce, tak, czyli jeżeli ktoś się wypróżnia często, to może być to powiązane i może to powiązać właśnie z przyjmowaniem magnezu w postaci cytrynianu. Spójrzcie sobie, jaki ten magnez macie w szafce. Taurynian magnezu, bo to jest kolejna forma magnezu, czyli magnez w połączeniu z aminokwasem tauryną. Jak dobrze wiecie, tauryna jest stosowana u pacjentów w kwestii wyrównywania akcji serca, czyli taka forma magnezu będzie wpływała na sztywność naczyń w szczególności i na poprawę zdolności układu sercowo-naczyniowego, czyli akcja serca, czyli uspokojenie mięśnia sercowego, czyli sztywność naczyń i na przykład nadmierne ciśnienie może być również wskazane, jeśli chodzi o poprawę wydolności serca, czyli w ogóle oba minerały tutaj akurat w tej formie, bo wiecie dobrze, że zarówno magnez działa uspokajająco na serce, magnez obniża kortyzol to też, czyli akcja serca będzie również spadała, ale tauryna jak najbardziej aminokwas, który się stosuje u pacjentów kardiologicznych, więc bardzo mocno polecam tę formę, bo stosuję sam taurynian nawet u pacjentów. Sama mam taurynę w domu i też po treningu czasem przyjmuję taurynę w postaci proszku właśnie i na lepszy sen, i na obniżenie kortyzolu po treningu, tak? Więc ten aminokwas bardzo korzystnie działa na ciało człowieka. Magnezu siarczan. Sól gorzka, siarczan magnezu, sól gorzka popularna, jeśli chodzi o aptekę również. Bardzo silnie przeczyszczający środek, jeśli się to przyjmuje do ust. Nie wiem, bo słyszałam wśród pacjentów również się niektórzy tak przeczyszczali, albo może być siarczan magnezu stosowany również w terapii oczyszczania wątroby. Są takie tygodniowe, bo w trzydniowe nie wierzę, ale są tygodniowe terapie oczyszczania wątroby ze złogów kamieni żółciowych. Wiem, bo robiłam, wydalałam kamienie z swojego przewodu pokarmowego, ale to oczywiście musi być zaopatrzone odpowiednim przygotowaniem i długotrwającym przygotowaniem organizmu, tak? Tam się stosuje właśnie siarczan magnezu do przyjmowania doustnego, stąd też i wiem również z doświadczenia, jak to jest silny preparat, natomiast na rynku stosuje się siarczan magnezu w... Jeżeli jesteście zainteresowani również oczyszczaniem wątroby, to dajcie znać, piszcie w komentarzach. Jeśli chodzi o siarczan magnezu stosowany zewnętrznie, on jest w postaci siarczanu magnezu do kąpieli, czyli magnesium flakes, tak jak mówiłam, czy to chlorek, czy siarczan również może być stosowany transdermalnie, relaksująco, więc tak zwana Epsom salt bardzo dobrze jest tolerowana, jeśli chodzi o kąpiele właśnie. Magnez w połączeniu z argininą, tak, bo też jest taka forma, tylko na rynku nie jest ogólnie dostępna. Z tego co wiem, to Poliquin ją stosował i polecał. Arginian, tak, magnezu, czy nie wiem, jest magnez z argininą, tak. On będzie poprawiał rozszerzenie naczyń, tak, bo dobrze wiecie, jak arginina działa, czyli to jest taki bardzo fajny booster przetreningowy. Ja nawet szukałam kiedyś magnezu w połączeniu z argininą na rynku, żeby zrobić Jakiś krem przedtreningowy, ale zdecydowałam się na zwykły, bo taki był dostępny magnez w postaci chlorku. Też mam taką maść i też mam taki płyn, który właśnie sobie zrobiłam i dobrze działa i się nie krystalizuje, więc termin przydatności do spożycia jest długi. Kolejny magnez w połączeniu z lizyną. Lizyna jako aminokwas, który może mieć potencjalne działanie przeciwwirusowe. Taki magnez dobrze wykazuje na skórze działanie. Askorbinian magnezu. Askorbinian, czyli magnez w połączeniu z witaminą C. Są askorbiniany wapnia, są askorbiniany różnych minerałów, więc tutaj jest bardzo dobra forma i dobrze przyswajalna forma witaminy C, no i magnezu, tak? Glukonian magnezu to jest chelatowana forma, pamiętajcie, mówiłam o tym również w swoim szorcie, co to są chelaty minerałów. Chelaty minerałów to są sole połączone z kwasami organicznymi lub z substancjami, które poprawiają ich wchłanianie, tak? Z kwasami organicznymi. I tutaj jest właśnie kwas glukonowy, tak? I tutaj magnez w postaci chelatowanej. Glicynian jest też formą chelatowaną. Pamiętajcie o tym, że to są bardzo dobre połączenia. I tutaj oba minerały jako magnez i glukonian potasu, bo takie jest źródło, w którym się te dwa minerały łączą, mają pozytywne działanie na mięsień sercowy i funkcję mięśnia sercowego. Kolejny autor podaje magnez w postaci orotatu z magnezu, czyli z kwasem orotowym magnez w połączeniu. Poprawa mięśnia sercowego, poprawa tolerancji wysiłku, to są również takie opinie, 25 do 50 mg na dobę. Takie jest dawkowanie dla ludzi w celu ochrony mięśnia sercowego, podaje autor, to z pewnością tutaj również z jednego z badań, czyli to będzie również wskazana forma. I jako ostatni autor podaje tlenek magnezu, jest bardzo średnio, średnio słabo biodostępna forma magnezu i chyba najgorzej biodostępna. Jak przejrzycie sobie wasze suplementy, magnesium oxide, czyli tlenek magnezu, jest stosowany jako substancja wypełniająca bardzo często, czyli to nie jest forma magnezu stricte, tylko ona jest wypełniaczem, ale istnieje, więc również jest stosowana, jest w dobrej cenie, więc jest łatwo dostępna, więc producenci bardzo często wykorzystują tą substancję. Ale to jest tak, jak mówiłam już o węglanie magnezu.
który jest w formie płynnego czołku, jest w formie suchego czołku do smarowania rąk i wiązania nadmiaru potu, żeby Wam się ręce nie ślizgały na treningu, tak? Tak samo ten tlenek magnezu słabo się wchłania, jest słabo biodostępny, więc ogólnie nie polecam. Jeśli chodzi o magnez, to jest niesamowity minerał z bardzo wieloma działaniami pozytywnymi i mówię zawsze swoim pacjentom również, że terapia magnezem trwa bardzo długo, ponieważ magnez bierze udział w około 300 reakcjach w waszym ciele, więc zapotrzebowanie na ten minerał jest dość duże i stopień wysycenia również, stopień i czas wysycenia również troszeczkę trwa, ponieważ pamiętajcie o tym, że najpierw wasze ciało używa danego minerału czy danego suplementu na obecną potrzebę, tu i teraz. Tak samo jest z melatoniną. Dlaczego melatonina nie działa na przykład, albo słabo jest odczuwalna u pacjentów, jeżeli przyjmują ją tylko przed snem, ponieważ ilość melatoniny, którą przyjmiecie przed snem, ona jest wykorzystywana na potrzeby organizmu, a melatonina działa przeciwzapalnie, jest antyoksydantem, tak? Więc ona będzie najpierw wygaszała stan zapalny i działała antyoksydacyjnie, a dopiero później być może trafi do mózgu, jeżeli zrobi swoją pierwszą i ważniejszą robotę na obwodzie, więc dlatego melatonina tylko i wyłącznie stosowana w dużych dawkach będzie możliwie poprawiała jakość snu, ale to też nie będzie poprawa snu długofalowa, tylko jednorazowa, na przykład kiedy ją przyjmiecie. Tak więc pamiętajcie o tym, że melatoninę należy stosować w odpowiednich dawkach również jako silny antyoksydant, bo ona nie tylko poprawia sen i ona nie tylko od tego jest, tak? Już o tym też mówiłam, że są dwa rodzaje melatoniny, przypominam. Pamiętajcie o tym. Magnezu mamy aż 13 ja wymieniłam, ale jest więcej rodzajów magnezu. Skupcie się na tych najważniejszych. Dla mnie osobiście glicynian, treonian i taurynian magnezu to są dwie najbardziej istotne formy magnezu i suplementy zawierające te trzy formy są według mnie najlepiej, najwartościowsze. Jeżeli słucha mnie ktoś, kto produkuje suplementy, to radzę sobie taki suplement zrobić i daję radę, żeby właśnie w te trzy formy magnezu dobrać. Albo sama kiedyś założę wspaniałą firmę robiącą suplementy i te trzy formy magnezu wrzucimy do jednego worka i będziemy pacjentom podawać, bo naprawdę ilość pozytywów płynąca z tych trzech form jest bardzo duża, więc to bardzo polecam.
No, jeżeli chcemy coś robić, to wybierajmy zawsze formy bardzo dobrze przyswajalnej, formy najlepsze, tak jak w życiu, jeżeli jecie, jeżeli się suplementujecie, wybierajcie coś, co jest najlepsze, wybierajcie najlepszą żywność, wybierajcie żywność, z której macie jak największą ilość płynących benefitów i substancji odżywczych. Również to dotyczy treningu, ponieważ w treningu dobrze wiecie, że ważne jest, żeby z planu treningowego i każdy oczekuje, żeby z planu treningowego mieć jak najszybsze efekty, jak najwięcej benefitów, więc patrzmy na to, co robimy i uważajmy na to, co niosą ze sobą nasze poczynania. Więc pozdrawiam Was serdecznie, wybierajcie najlepszą formę magnezu. Oczywiście gratuluję wszystkim, którzy dotarli do końca tego wykładu, bo tutaj na końcu opowiedziałam, co jest najważniejsze i co tak naprawdę radzę brać. Pozdrawiam serdecznie, piszcie w komentarzach, jakie minerały jeszcze chcielibyście omówić. Książkę zobaczcie sobie w opisie, książka naprawdę bardzo fajna dla wszystkich osób, które są zainteresowane, co tak naprawdę te suplementy i te minerały robią w waszym ciele, w jakich reakcjach biorą udział i w czym tak naprawdę pomagają. Więc pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia w kolejnym odcinku na moim kanale.